W pierwszym odcinku Movie Star Planet. Ja tego trochę nie lubię, ale Damian to lubi, dlatego to nagrywam. Yy, dzisiaj jestem u Daniela. Yy, tak. Mm, dobra, zacznijmy grę. Najpierw pokażę go jego level. Rom, bom, bom, czwarty, słabo. Ale ma fajny pokój na czwarty level, mówię wam. Ma fajny pokój na czwarty level. Nawet fajny ma ten pokój na czwarty. Ja na, ja, ja na szóstym nawet nie miałem takiego fajnego pokoju, ale dobra. Pokaż mi swój pokój.
Na, później. Na razie chcę coś szybko zrobić. Idę sobie na dziewczynę.
Ja pier...
Co wy na to?
Ty nie masz dziewczyny!
No właśnie tam wykasowałem. Dobra, ja nie chcę nic. Ja, ja teraz idę szukać dziewczyny.
Do szkoły idź, naucz się, kurde. Jeszcze, kurde, nie zdałeś nawet tego. Nie zdałeś jeszcze, jak to się nazywa.
O, nagrywamy tutaj na Movistar odcinek? Dawajcie. My nagrywamy odcinek, wy nagrywacie odcinek, my, my nagrywamy odcinek, tutaj nagramy odcinek z Movistar. Da się nagrać na Movistar odcinki.
What the fuck? Ty nawet nic nie gadaj, ale dobra. Yy, gadaj, słuchajcie mnie! Nie patrzcie na to! Wyjdź stąd, wyjdź, wyjdź stąd! Wyjdź stąd! No wyjdź stąd! Wyjdź stąd, Damian! Wyjdź stąd, nie patrzcie na to!
Ale to się musi załadować tylko, to się ładuje.
Nie, spokojnie, patrzcie na to zdjęcie! Nie patrzcie na to, ja nie chodź, ludzie.
What the fuck?
Szybko, no weź stąd wyjdź! O, już dobra. Aaaa!
Ej, no pokaż, pokaż, pokaż.
Dobra, to jest jakaś baba goła. Patrzcie. A, nie to zobaczyć. Dobra, graj Damian, wyjdź stąd, bo to dziwnie wygląda.
Teraz by...
Zakryta jest, jest, nie!
Nie!
Dobra, wyjdź stąd, wyjdź stąd, wyjdź stąd, wyjdź stąd. Idź stąd!
Ona ma drugi level.
Ale ona, ona się dogania nawet. Ale dzieci, nie patrzcie na to zdjęcie. My wstawimy coś tam.
Ej, ciekawe jak ona naprawdę wygląda. No ona tak naprawdę wygląda.
Ona tak naprawdę wygląda. Nie patrzcie na to głupie zdjęcie, tylko patrzcie na to. To jest fajne.
Podoba mi się.
To ona ma chłopaka.
Nie ma chłopaka, bo tu, bo tu nikogo nie ma.
No to... O, widzisz, nie da się włączyć. Nie da się ten. Widzisz, nie da się.
E, w paczce ma. E! E, babciu!
Jaki głupek.
Babciu!
Graja nie.
No ja chcę wyjść od niej! Ona ma za małego. Musimy to wyciąć.
Ty jego nie słuchajcie, wy jego nie słuchajcie, on jest trochę dziwny.
Wy, musimy to wyciąć! <laughs> Wyci wyciąć, wytniesz to, nie? Umiesz? <laughs> Wytniesz? Wytniesz?
Nie! Bo nie widzę, widzisz. Nie, nie, nie słyszeliście wtedy. Ale dzisiaj ubaw popachy.
A, um, a umiesz zrobić pip? Tam jestem ja!
Pip!
Tam jestem ja! <laughs>
Gdzie ty jesteś?
Tam.
Ty?
No. To tu jestem ja. Też.
Patrz, jakiego ma fajnego Damian. Daniel ma, ma fajnego strasznie. Ma strasznie fajnego tego. Dzika. Dobra, krótki ten odcinek. Dziękujemy za oglądanie. Na razie, pożegnaj się, Daniel.
Ba.